Johan Cruyff Arena, położony w Amsterdamie słynny obiekt piłkarski, już czeka na dzisiejsze zmagania. Witając się z Państwem, zapraszamy do wspólnego oglądania. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
En de opstelling van Nederland. Nummer 1, Jasper Cillessen.
Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków.
18, Denzel
Holandia zmierzy się z Włochami.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy.
Dumfries. Nummer 3, Matthijs de Ligt.
Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Nummer 4, Virgil van Dijk.
Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Frenkie de Jong oraz Marten de Roon zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty napastnik wystąpi dzisiaj Memphis Depay. Praktycznie przez dziesięciolecia włoska piłka słynęła z efektywnego, ale dość mało atrakcyjnego futbolu. Choć takie podejście przynosiło rezultaty, to nie zaskarbiało Włochom sympatii kibiców spoza Półwyspu Apenińskiego.
Do czasu. Mam taką teorię, że kiedy w bramce pojawił się nadludzko sprawny Gigi Buffon, jego koledzy z pola poczuli, że mogą się bardziej skupiać na ataku.
Geniet ervan, Johan Cruijff Arena.
A teraz na ekranach mamy skład reprezentacji Włoch. Co ciekawe, oba zespoły zaczynają ten mecz w jednakowym ustawieniu taktycznym.
Tak, i tu, i tu mamy do czynienia z formacją 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi. Powinno to oznaczać, że w żadnej strefie boiska nikt nie będzie miał przewagi liczebnej. Gracze środka pola będą walczyć o prymat w centrum, a skrzydłowi i boczni obrońcy toczyć pojedynki na flankach.
Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Kibice na trybunach i koledzy z boiska na pewno liczą dzisiaj na błysk geniuszu Memphisa Depaya.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. De Jong.
No i po ataku, dobra interwencja. Gini Wijnaldum. Dobre podanie, będzie ciekawie. Teraz Memphis Depay. Tylko słupek, ale akcja trwa. Chwilowo alarm można odwołać. Jorginho. Leonardo Spinazzola. Rafael Toloi. Podanie do Barelli. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Dobrze to było pomyślane, płynnie szło, ale nie udało się przełamać obrony. Holendrzy powinni spróbować akcji skrzydłem, jest miejsce. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Pellegrini. Spinazzola. Verratti. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Błąd teraz Włochów. Strata. Barella. Pellegrini. Strzał teraz! Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Brakuje sytuacji w wykonaniu tej drużyny, a to ma przełożenie na całą resztę. Nawet ich kibice są poirytowani i coraz wyraźniej dają o tym znać. A moim zdaniem wystarczyłoby szybsze operowanie piłką i odważniejsze wykorzystanie skrzydeł.
Dobrze teraz w wysokim pressingu. Znów mają piłkę. Virgil van Dijk. Marten de Roon. De Roon. Robi się coraz groźniej. Adresatem podania Wijnaldum. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Berardi. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Pewne wejście we własnej szesnastce. Podanie do Barelli. Rozsądnie budują akcję. Próbują sforsować obronę. Barella! No, dobra to była obrona. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. I strzela! Proszę bardzo, wykazał się teraz refleksem i chłodną głową.
Een wissel voor Nederland. Veld verlatend nummer 15, Marten de Roon.
Z takim fachowcem między słupkami kibice nie muszą panikować. Krótkie, sprytne rozegranie.
En de vervanger is nummer 20, Teun Koopmeiners.
Zagranie z centry nie dochodzi, przejęcie piłki przez obronę. Memphis Depay ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Attentie, wil de eigenaar van de blauwe bakfiets deze zo snel mogelijk verwijderen van het stadionplein?
Pellegrini. Rafael Toloi. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Ależ teraz cudowna piłka. Podanie do Barelli. Szansa! Czy przełamie impas?
Wissel voor Italië.
Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner.
Uit het veld gehaald. Nummer 8, Jorginho.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna?
In plaats daarvan komt nummer 20, Sandro Tonali.
Może się okaże za chwilę. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Piłka w mur. Rozczarowanie dla strzelca. I tracą teraz piłkę. I skuteczny blok. Uwaga, mocny pressing.
Een wissel voor Nederland.
Out dla Holendrów.
Van het veld gehaald, nummer 5, Nathan Ake.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik.
Die maakt plaats voor nummer 2, Timber.
Wciąż nie ma bramek, a do końca pozostało 5 minut.
Wissel voor Italië.
Popatrzmy, zbliżamy się do końca.
Van het veld nummer 10, Lorenzo Pellegrini.
Wynik wciąż otwarty. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
Daarvoor in de plaats komt nummer 17, Matteo
Spinazzola. Marco Verratti. Piłkę przejmuje De Ligt. Znalazł się dokładnie tam, gdzie powinien. Dumfries. Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą. Niewiarygodne! Donnarumma! Nie ma bramki! Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Gol! Prosto w okienko. Znakomity strzał z 11 metra. I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Zdaje sobie sprawę, jaka tu jest stawka. Musi strzelić tę jedenastkę, by zostali w grze. Co za parada! Trudno o lepszy moment na zostanie bohaterem.
To dla niego wyjątkowa chwila. Nieczęsto się zdarza, żeby drużyna zawdzięczała tyle swojemu bramkarzowi.